Już? No to czemu mi nie mówisz? Gdzie jest akcja? Odcinek pierwszy. Cyk! Dawid, start! Dobra, słuchajcie, dzisiaj się chwalę. Szybciutko. Udało mi się kupić Dacia Duster. To jest w ogóle moje pierwsze zlecenie, które przyjąłem na zakup Dacii. Nie, przepraszam, była jeszcze Dacia Logan, ale ostatecznie odradziłem zakup i kupiliśmy co innego. Miałem do wydania tak naprawdę 50 tysięcy. Ale to, co oglądałem na rynku, te egzemplarze i te roczniki i te wersje wyposażenia były bardzo kiepskie. Po półtora miesiąca poszukiwań wpadło ogłoszenie w Trójmieście, 2018 rok, pierwszy właściciel, 60 tysięcy przebiegu. Mówię, to ta cena trochę mała, może być jakaś kicha albo coś. No i się okazało, że nie. Pojechałem na miejsce, oględziny, odpalenie na zimno silnika, obejrzenie blacharki, jazda próbna, negocjacje, 2000 i decyzja o zakupie podjęta. Zobaczcie, co kupiłem, w jakich pieniądzach. Jeżeli wiesz, ile kosztują Dacie, to będziesz wiedział, że kupiliśmy okazję. Jazda. 2018 rocznik, opony dobre, felgi trochę poryzane, oryginalny lakier na całym samochodzie, żaden element nieodkręcany, niewymieniany. W środku samochód takim po ala liftingu, ta nowsza kierownica, dotykowy ekran, tempomat, przednie szyby elektryczne, czujniki cofania, z estetycznych wad przetarcie na tylnym zderzaku. Kilka jakichś takich małych rysek znajdziemy na samochodzie. No i wyobraźcie sobie, że tak kupiliśmy najtańszą Dacię na rynku w super stanie. Mamy tak, przebieg 60 tysięcy, więc kupiliśmy super samochód z 18 roku, więc dopilnuję serwisu dla klienta. Robimy oleje, filtry, świece, olej w skrzyni, przejrzymy dokładnie całe zawieszenie, rozbierzemy hamulce, jeżeli będzie trzeba wyczyścić, czyścimy, jeżeli trzeba wymienić, wymieniamy, sprawdzamy, co trzeba zrobić w najbliższym czasie. Według mnie nic i Wam to udowodnię. Co mamy pod maską? Co mamy pod maską? Pod maską znajduje się japońskiej konstrukcji silnik 1.6, 114 koni, wolno ssąca jednostka. No i co? No i tyle. <laughs> Łańcuch rozrządu, no dopóki nie klepie, nic z nim nie robimy. Na razie robimy tylko przegląd, oleje, filtry. Zakładamy oryginalne świece, oryginalny filtr, dedykowany olej Elfa lejemy. Olej będzie wymieniany i był wymieniany co 10 tysięcy kilometrów, to znaczy widzę, że był co 15.
Ale my zmieniamy to na 10 tysięcy. Silnik pracuje idealnie, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, wycieków żadnych nie ma, nie widać, blacharskich uszkodzeń na samochodzie nie było. Bałem się tego zlecenia. Mówię, co ja kupię, jaką Dacię? Pierwszy egzemplarz, który oglądałem w ASO i słuchajcie, nie dość, że był starszy od tego, to był przed liftingiem, czyli to jest tym innym zderzakiem, z innymi lampami. Nie był z tą fajną nową kierownicą i nie z tą nową deską. I był, nie pamiętam jakiej on był cenie, ale on był z gazem. I słuchajcie, tutaj był gdzieś szpachlowany błotnik, wnęka była lakierowana, rdza była nawet na samochodzie, bo gdzieś tam śruba tego, pod samochodem na progu również była rdza. I jakby porównując samochód, który kupiliśmy, jakby nie jestem pewny, czy klient, który kupił tą Dacię, czy on jest tego świadomy, jaki on kupił samochód. Zlecenie było na Dacię, no w granicach 50 tysięcy nie masz możliwości kupienia SUV-a z 18 roku. My zapłaciliśmy tylko trochę ponad 50 tysięcy, trochę naciągnąłem budżet i mamy samochód, który w najbliższym czasie nie wymaga żadnego wkładu finansowego, ma 60 tysięcy przebiegu i nie będziemy robić nic poważnego. A ja tego dopilnuję, bo zadbam o serwis, wiem, co się w tych samochodach psuje i naprawię to, zanim się popsuje. Proste. Jedziemy na jazdę próbną. Wjedziemy na jedną z moich ulubionych stacji diagnostycznych w Pruszczu Gdańskim na ulicy Dantyszka, którą serdecznie Wam polecam. Robić tam przede wszystkim zbieżność, geometrię, bo mają bardzo dobry sprzęt. Chłopacy są bardzo dokładni, więc jeżeli pojedziecie do nich i powiecie, że jesteście z polecenia do autopomocy i chcecie sprawdzić auto, to oni Wam go przetrzepią, no bo wiedzą, że jak ja mówię, że trzeba dobrze sprawdzić, to trzeba dobrze sprawdzić, no. No i co? Jedziemy, na miejscu sprawdzimy, jeszcze pokażę Wam miernik, jakie pokazuje wartości. No i co? Zapraszam do Daci. No tutaj nic za dużo nie znajdę Wam usterek, no ponieważ no samochód nie ma usterek, jest zbyt świeży, aktualnie ma 4 lata, jest używany przez jednego właściciela, widać po książce serwisowej i po tym, co pan mi opowiadał, to dbał o samochód, samochodu nie ściąga, w zawieszeniu nie zdążył nic zrobić, nic nie stuka, nic nie puka. A nie, chyba łączniki stabilizatora były robione. Zaraz zobaczymy wszystko na stacji. Nie wiem, jakiej grubości są klocki hamulcowe, więc też to ocenimy. Wiecie, mamy tutaj dotykowe radio, mamy nawigację. Ten panel, który tutaj jest od klimatyzacji, no manualny, bo manualny, ale zobaczcie, to już lepiej wygląda, no. Te przyciski nie są takie, wiecie. Zawsze wyłączać autostart. No w silnikach benzynowych On się jeszcze tam, powiedzmy, zdaje, nie? Ale w dieslu nigdy nie używać autostartu. Samochodu nie ściąga, hamulce są żyleta. Na pewno w renówkach, bo to jest z renówki skrzynia, na pewno, nie pamiętam teraz, czy pięciobiegowe, czy sześciobiegowe, ale któreś skrzynie były awaryjne i bardzo szybko psuły się łożyska. Z tego, co się dowiadywałem, producent nie zaleca wymiany oleju w skrzyni. No a skrzynie się psuły, nie? Teraz nie pamiętam, czy pięcio- czy sześciobiegowe, ale któreś się psuły. No i oczywiście ja to podważam i po prostu ten olej wymieniamy od razu po zakupie i co 50 tysięcy będziemy również wymieniać olej w skrzyni, czyli co piątą wymianę oleju wymieniamy olej w skrzyni. Moją zasadą, jedną z ważniejszych jest to, że jak ktoś już ze mną kupuje samochód, ktoś mi zaufał, to przypilnuję tego, żeby ten samochód sprawował się jak najlepiej po prostu. No wiecie, rozumiecie to chyba, nie? Jakby jeżeli nie chcesz mieć problemu z samochodem, to zadbaj o dobry serwis. No ja mechanikom nie ufam, przykro mi, sam jestem mechanikiem, wiem, co się dzieje na warsztatach samochodowych i no, jeżeli masz mechanika, któremu ufasz, no to gratuluję. Mam nadzieję, że cię nie przerabia, bo ja też jednemu ufałem i mnie przerobił. Ale na to też jest rozwiązanie. Jeżeli nie ufasz mechanikowi i potrzebujesz sprawdzić, jaką zrobił robotę, to możesz znowu mnie wynająć, nie tylko przed zakupem pomagam. Jeżeli oddajesz auto do mechanika, ja sprawdzę przed mechanikiem, co jest do zrobienia. A jeżeli oddałeś już auto, to mogę sprawdzić po mechaniku, czy zrobił dobrze robotę, czy zrobił to, co trzeba i czy wymienione są części, które miały być wymienione i czy usterka jest usunięta oczywiście. Myślę, że do miasta dla osoby, która chce siedzieć wyżej i bezawaryjnie jeździć, no to i tanio, bo naprawy tego samochodu i części zamienne są po prostu tak. Jeżeli ktoś nie wymaga tego, żeby jeździć BMW, Mercedesem i Audi, a chce auto, które w budżecie 50 tysięcy będzie bezawaryjne i nie będzie go dużo kosztować, nie będzie skarbonką bez dna, no to proszę bardzo. I tak bym powiedział, że komfort jazdy tym samochodem jest o wiele lepszy niż tą poprzednią, starszą wersją Dacia Duster. Pomiar lakieru jest tutaj tylko i wyłącznie formalnością. Zwróć uwagę na to, jakie są wartości. 90, 77, 97, 96, 94, 89, 89, 97, 92, 113, 95, 99, 97, 108, 108.
Oczywiście nie zapomnij zmierzyć wnęk. Ja ten samochód mam sprawdzony pod względem bezwypadkowości lakieru i wiem, że kupiliśmy najlepiej z możliwych, ale pamiętaj, że jak będziesz kupował, to pomiar wnęk, sprawdzenie śrub, elementów to jest podstawowa rzecz. A teraz wjeżdżamy na kanał, zobaczymy, jak ono wygląda od dołu. Dobra, co widzimy? Na pierwszy rzut oka widzimy, że będziemy hamulce wymieniać. Oczywiście widzimy, że tutaj jest rant dość duży. Jak przyjrzymy się na rogu klocka, klocka jest jakieś 50%, ale widać, że tarcza jest zużyta, mimo że hamuje bardzo dobrze. Ja zalecę klientowi wymianę hamulców, on zdecyduje, czy chce je wymieniać. Silnik jest suchy, bez wycieków, nic nie widać, żadnych zapoceń. Może ewentualnie uszczelniacz półosi. Nie będziemy tego robić, jest delikatnie brudny. Delikatne zapocenie przy pokrywie rozrządu również nie będziemy tego robić. I to wszystko. Miska, skrzynia, uszczelniacz wału są super. Szukamy rdzy. Tutaj mamy jakąś konserwację robioną z tej strony. Widzimy, gdzie odcinanie. Cyk. Tutaj jest polakierowane, tu nie, nie. Z dwóch stron jest tak samo. Nie ma rdzy. Ewentualnie trochę na wydechu, ale to nas mniej interesuje. Zastanawiam się, czy mogła być wymieniana sprężyna, ale chyba nie, ona jest po prostu brudna z tej strony. Tutaj widzimy, że mamy takie trzy kolory, nie? Kropeczki. Jakby one oznaczają, jaki to jest rodzaj sprężyny, to znaczy jaka jest jej twardość, czy tam, żeby po prostu z dwóch stron były takie same. No i tutaj po prostu nie widać tych naklejek, bo ona jest brudna i no i tyle. No i nie mamy się tutaj do czego doczepić. Potwierdza mi to, że super kupiliśmy.
Zapraszam Cię do subskrypcji, komentowania. Daj znać w komentarzu, o czym chciałbyś, albo jakie samochody chciałbyś, żebym ocenił, albo co chciałbyś, żebym nagrał. Wpadaj na inne filmy. Do zobaczenia w następnym odcinku.